Cześć, witajcie w nowym odcinku. Dzisiaj znajdujemy się w ogrodzie motyli w miejscowości Aumuhle. Zapraszam do oglądania. Przed wejściem tak to się, tak to wygląda. Tutaj idziemy do kasy. Tutaj mamy mapę tego całego terenu. Zobaczmy sobie, jak to wygląda. Bambus House. O, ciekawe. Kafeteria, toalety, wszystko jest. Bienenschaukasten. Fajne, fajne miejsce. I tutaj ta wyspa, którą widziałem kiedyś na zdjęciu, jak szukałem tego miejsca. Koszt wejścia tutaj dwanaście euro za osobę dorosłą. I to nie jest wejście czasowe, więc można wejść i cały dzień tutaj spędzić. No, czyli dla nas za dwie osoby dwadzieścia cztery euro. Zobaczymy, czy warto. Kurde, fajny, tropikalny klimat w tej motylarni. Nie spodziewałem się, że mi się tutaj tak spodoba. I dużo różnych motyli, ale niektóre to naprawdę są wielkie. Tylko ciężko je złapać na wideo, bo szybko przelatują nad głowami niestety. Ale jakbyście byli tu, mieli okazję przyjechać, no to myślę, że warto odwiedzić to miejsce. Strasznie dużo ludzi, nie spodziewałem się, że będzie aż tyle ludzi dzisiaj. Choć wiadomo, no dzień wolny. Tutaj na drzewku taki potężny motyl siedzi. To on...
Na filmie widać go dziesięć razy lepiej.
No, na moim filmie słabo go widać. Ale on ma, norm...
Ale ma.
ma barwę tego korzenia. I przyleciał tutaj ten niebieski olbrzym. Tylko ma złożone skrzydła niestety. I siedzi na liściu. Tutaj mamy proces dorastania motyli. Od gąsieniczki jakiejś, larwy i tak w kółko. Patrzy się tutaj. Tam mamy chillujące żółwie na kamieniu.
Patrzcie na to. Nigdy nie widziałem takiego motyla. Patrzcie, jaki on jest wielki w porównaniu do tego po lewej stronie. Co to za gatunek? Tutaj jeszcze z tej perspektywy wam pokażę. O, tu jaki usiadł piękny. Właśnie tutaj pani przyszła i powiedziała, że to jest ćma, jakiś gatunek ćmy. I że to jest jeszcze mała ćma, bo mogą być naprawdę duże. No nie wiem, jak to wam pokazać, ale że mogą mieć do pięćdziesięciu centymetrów chyba, albo czterdziestu rozpiętości skrzydeł swoich. Także ja myślałem, że to jest wielkie. <laughs> Tutaj mamy takie pomieszczenie, w którym można się troszeczkę ochłodzić i przydało mi się to, bo mi się telefon trochę przegrzał. Tam jest naprawdę upał. No a tutaj mamy takie, takie chłodniejsze miejsce z wyjściem na dwór też. O, tutaj jeden sobie wisi. A jak się przyjrzycie dokładnie, to tuż za tym domkiem spójrzcie teraz. <laughs> Jakie bydle z tyłu. Spodziewalibyście się, że motyle mogą dać tyle radości? <laughs> No ja nie. A tutaj takie zaskoczenie. Jeszcze tyle różnych gatunków. Kino Świat. To kanał National Geographic. Po wyjściu z motylarni możecie sobie tutaj wychillować. Przy ławeczkach, znaczy w ławeczkach, krzesełkach, stolikach. Tutaj mamy ogród botaniczny, który idziemy jeszcze zobaczyć. Fingender Wassergarten. Bardzo duży plac tu jest, bardzo duży obiekt. O Jezu. <laughs> Wielkie ryby. A, to są te koi. Yy... Czekajcie, zapomniałem, jak to się nazywa. Karpie koi czy sumy koi? Nie pamiętam. Ale widzieliśmy to w Danii. Właśnie tak wydawało mi się, że już to widziałem gdzieś.
Pati, to są te koi, jak, jak to się nazywa? To są...
Koi.
Ale koi, że sumy, czy co to jest? Czy te karpie koi?
Nie, nie. Karp.
Karp koi, nie? No, ale wielkie, nie? Karpie koi. I kaczuszka razem z nimi. <laughs> No i tutaj idąc dalej jest chyba kawiarnia jakaś. Idę zobaczyć. O, odbywają się tu nawet spotkania biznesowe. Tak, mamy tu kawiarnię. Ale my nic nie będziemy tu dzisiaj kupować. Tak się tutaj prezentuje całość. Tutaj można zjeść currywurst i napić się kawy też w następnym, w następnym miejscu, w następnej budce, no. Kiełbaski, kartofelsalat, tu mamy jakieś jezioro. A tutaj była ta kawiarnia i ogród, wodny ogród, który wam przed chwilą pokazywałem. Most motyli. Tak wygląda. Można sobie tam wyżej pójść po prostu i posiedzieć. Tam są ławeczki na takim okręgu, w tym, na takiej wyspie jakby, w tym małym jeziorku, stawie. Ale pogoda dzisiaj dopisuje na taką wycieczkę. dwadzieścia stopni, nie za gorąco, nie za zimno. Także perfekcyjnie. Patrzcie w ogóle, ile ludzi tutaj jest dzisiaj. Nie było gdzie autem stanąć. I jeszcze na wyjściu możecie kupić sobie tutaj różne rzeczy. Na przykład takie torby za trzydzieści dziewięć euro. Jakieś takie notesy, książeczki. Zaraz zobaczymy, co to jest. No nie wiem, co to jest. Serwetki z motylami. Jakieś takie breloczki. Taki breloczek kosztuje, już wam mówię, osiem pięćdziesiąt. Takie wisiorki z motylkami, długopisy, no różne rzeczy, różne, różne rzeczy. Dla dzieci zabawki, kartki pocztowe, urodzinowe, tam macie. Jest tutaj parking, tak jak widzicie, dosłownie pięćdziesiąt metrów od wejścia do tego ogrodu. Niestety jak my przyjechaliśmy, to był full. I musieliśmy zostawić auto No czterysta metrów stąd. No ale ogólnie parking jest darmowy, także tym się nie musicie martwić. Jak będzie wolne miejsce, to jak najbardziej tutaj dobrze sobie stanąć. No i my już spadamy. <laughs> Co wam mogę powiedzieć? Myślę, że warto polecić to miejsce. dwanaście euro nie majątek, jeżeli jesteście tutaj z okolic i lubicie takie klimaty, to jak najbardziej polecam. Ja osobiście nie spodziewałem się, że istnieją takie wielkie motyle. Może was to śmieszyć lub nie, ale no nie interesowałem się po prostu tym tematem. Tak samo nie spodziewałem się, że może dać mi tyle radości zobaczenie tego, tych motyli i tego wszystkiego, co tam miało miejsce. O, jaki słodziak tu idzie, patrzcie. <laughs> No, także e, dla zainteresowanych, jak nie jesteście, znaczy jak jesteście tutaj z okolic, to jak najbardziej mogę polecić to miejsce. Tych ważek, e, pszczółek, królików i tak dalej, to już nam się nie chciało szukać i oglądać. I tak w samej motylarni spędziliśmy dobre dwie godziny prawie. Tak szybko zleciało, mimo że na filmie tego nie widać. Także polecam to miejsce, wbijajcie śmiało. W opisie pod filmem macie link do strony z lokalizacją na mapy, na Google Maps, albo coś tam postaram się dodać, żebyście mogli łatwiej znaleźć to miejsce. Także dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnych filmach na kanale Polski Hamburger. Pamiętajcie zostawić łapkę, suba, jeżeli film Wam się podobał, jeżeli kanał Wam się podoba. No i co? Widzimy się w następnych odcinkach. Do zobaczenia, cześć.